Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Zapraszam dzisiaj na odcinek, dlaczego dolne liście pomidora żółkną i usychają. Najpierw w domu jako sadzonki w doniczkach, a później po posadzeniu w gruncie. Najwięcej przypadków żółknienia liści występuje w kwietniu w domu, u naszych sadzonek pomidorów na parapetach, ale również w maju, jeśli jeszcze są w domu, i potem zaraz po posadzeniu. Najczęstszą przyczyną, choć trudno jednoznacznie określić, bo to przeważnie kilka czynników ma na to wpływ, mogą być mniej sprzyjające warunki uprawy. Nie ma się co oszukiwać, parapet w domu to nie idealne warunki uprawy, a po posadzeniu do gruntu jeszcze w maju tym bardziej. Można byłoby wymienić wiele przyczyn, na przykład różnice temperatur, przesuszenie, ale przelanie również. Za dużo słońca, takie ostre słońce, ale też za mało światła. Inną przyczyną może być na przykład polanie wodą po liściach i potem przypalenie słoneczne, bo krople wody działają trochę jak soczewka. Może też być przyczyna to mało składników odżywczych w glebie, a jak jeszcze mamy je jako rozsady w tych małych doniczkach, to mogą mieć za mało miejsca. Czasem jednak zdarza się, że jakaś odmiana pomidora jest dużo słabsza albo inaczej reaguje na niewielkie różnice w uprawie pomidora i też takie żółknienie może być tych dolnych liści. Inną taką przyczyną może być naturalne zamieranie liści, ale to dotyczy głównie liścieni, czyli tych dwóch listków w rozsadzie pomidora. Kiedy pomidor już ma liście właściwe, już dwa, cztery, sześć, osiem, to przeważnie te liścienie dość szybko, przy, nawet przy sześciu, przy czterech liście, liściach właściwych, już te liścienie żółkną i same odpadają, bo już roślinie nie są one potrzebne. Ale my chcemy się skupić na tych liściach właściwych pomidora z dolnych partii rośliny. Tutaj widzicie u mnie już posadzonych w gruncie pomidorze żółknięcie liści dolnych. I to też trochę naturalne. A dlaczego? Ponieważ po przesadzeniu, mimo że ściśnięty system korzeniowy z tej doniczki dostaje swobodę, bo ma teraz dużo miejsca i może rozrastać się i to jest na plus, ale też przechodzi stres, dlatego że wzięliśmy go z parapetu, wzięliśmy go z domu, niby go hartowaliśmy, no i dobrze, ale są to inne warunki, jest inna ziemia. I w takiej sytuacji, kiedy roślina przeżywa taki stres, ale dalej chce rosnąć, chce wydawać owoce, chce, aby nowe liście przyrastały do góry, próbuje rosnąć, pnie się do góry, I to tam właśnie kieruje maksymalnie składniki odżywcze, ale i wodę. Tym samym dolne starsze liście cierpią. Są tak jakby odcinane od dostaw żywności i wody. Zostają przez roślinę poświęcone. Jeśli to dotyczy właśnie jednego, dwóch, no ewentualnie trzech liści dolnych, to nie ma się co martwić. Te nasze pomidory po posadzeniu około dziesięć czternaście dni dostarczymy składniki odżywcze poprzez nawóz, a najlepiej w płynie i, podle- i podlanie wodą. I wtedy roślina będzie mogła szybko pobrać te składniki odżywcze i wodę i powinna po tych dwóch tygodniach już takiej adaptacji w tych nowych warunkach rosnąć dalej dobrze. Oczywiście, że te dolne liście, które już zżółkły czy zbrązowiały, albo one odpadną, albo możecie je oderwać i zebrać, żeby tam nie leżały. Więc jeśli widzicie takie liście, jak właśnie u mnie tutaj pokazuję, w tych dolnych partiach, to nie martwcie się. To jest taki trochę naturalny objaw obronności rośliny, bo ona dalej chce rosnąć. Gdyby oczywiście były inne oznaki, jakieś plamy, inne kolory liści, no to trzeba się przyjrzeć i zastanowić się, co to może być. Ale to już temat na inne filmy. W tym filmiku tylko chciałem Wam powiedzieć, że nie musicie się martwić, jeśli żółkną Wam i odpadają, czy żółkną i brązowieją Wam dolne liście pomidora, czy jako rozsada jeszcze w domu, na przykład w kwietniu czy w maju, ale również zaraz po posadzeniu przez te pierwsze dwa tygodnie. I to wszystko w tym krótkim filmiku o usychających, o żółkniejących liściach pomidorów i czy się macie czym martwić. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.